Nieźle masz z głową.
Ukośnik trzy i równa się zero Oby full screen więc
Usuń ten artykuł. Macie na Magicale Daniela, zgłaszajcie. Jakaś paczka wjechała. Wow! Zobaczcie. Które wybierasz?
Jebać Agnieszkę, lepiej streamuj i w ciągu godziny do
Te? Jajka? Dobra. To jest Paulina, moja kuzynka z krwi i kości. Moja ciocia. Tam są kobiety, a tu są faceci. I takie dymy są. Dwie siory.
Hello! To jest moja siora, Zosia, a ja Gosia. I good.
To Nikola, powiedz pozdrowienia z Torunia. Brawo!
Młody.
Brawo!
Jak to powiedział? Jeszcze raz powiedz. Pozdrowienia z Torunia.
I tak, no.
Jeszcze raz, rodzina razem.
Cały
Brawo!
Oczy twe, oczy zielone.
Mama, ludzie mówią, że szachnęłaś.
No mówiłam ci, że wzięłam jego piwo.
No, wzięła, no mówiła mama, no.
No.
To git.
I o co chodzi?
No nic.
I tę klatkę myj.
Jebana jest Legię, trzeba pierdolić Legię C W K S trzy.
Kurwa, ze zbioru mojego biorą. Budowlaniec z Torunia szuka pracy, o co chodzi? Jo, zobaczcie, jest artykuł, wszyscy na czat, patrzcie!
Komunikacji.
Klikajcie, że wam się podoba, kochani, komentujcie.
Bugmachu i trzy złote.
Fala, Jaca praca. Jaca równa się praca, równa się sława.
Ile Jacek ma dzieci i czy czasami nie macie długów? Może z donate'ów warto byłoby najpierw spłacić zadłużenia.
Jakie zadłużenia?
Pozdro trzy złote.
Chyba za mieszkanie jest zadłużenie, ale Jacek ma dzieci, czwórkę dzieci, płaci im alimenty. Nie mamy długów. Ludzie! Może zamówimy Agnieszce kwiaty do pracy? Robimy cel? Kochani, kurwa, pomóżcie mi! Bądźmy wariatami, ucieszy się! Ale będą dymy! Kwiaty dla mojej dziewczyny! Do roboty! Zamówione, dwieście czterdzieści dziewięćdziesiąt, nie? Kurwa, ostatni raz kupuję takie kwiaty. Jak to nie da? Teraz miłość albo nie wiem, nic, nie?
No siema, co to? Jakim otwarciu?
Jebać dupę.
Ja pierdolę.
P L.
Jedziesz!
Cześć.
Być Sonia! Być!
Go, go, Power Rangers!
Kurwa! Ostatni raz tu świecy tak zrobiłeś.
trzy. E U S O N dziewięćdziesiąt cztery Białas
Ej, to ty rysujesz mnie, a ja ciebie, okej?
To niezły danielmagical.
Ci? Za życia?
Nie, ja musimy mama zapytać.
Pani narysuje Jacę, o! Jaca, here.
Jacka?
No!
Co?
Jacek.
Za jakieś trzydzieści minut pojawią się dziewczynki z Roxy.
Bez
Życzę miłej zabawy i ogarnijcie troszkę pokój, by nie było siary. Trzy złote.
Nie możemy ogarnąć, bo jest remont.
A jakby w końcu tak naprawdę jak coś
Mama piwa masz oddać.
Nic nie oddaję.
Dlaczego?
Bo nie. Jestem twardy jak kargul.
Daniel, Łukasz, Paulina, Oliwier, Nikola. Ale zajebiste to drzewo ginekologii.
Złodzieje Daniel, jak spaliście z Sebą, to go okradła piwa przebiegle jak wąż.
A Jezu, bata się od tego.
Roku i złapała czteropak.
Jesteście świnie. Sonia, wyjdź stąd, bo tu jest biało.
Ktoś tam zamówił kurwy z Roxy.
Jo, dwie młode kurwa. Chciały.
No nie żartuj tam.
pięćset złotych chciały.
No nie rób ta tego.
No,
No szkoda, że ja nie wyszłam. Ale bym zaraz jej przegnałam łopatą. Ciekawe, co by zrobił, jakby Jacek otworzył drzwi.
Gorąco okiem pani Gosiu, ile ma pani lat? Trzy złote.
Ty, Jacek by otworzył, a to cyculiny.
A pa, kolejny, kolejni ty piszą o nas. Ale gnoje, co oni za materiały stare biorą?
No, mówiłam ci.
Tyle to ja miałem kurwa po pięćdziesiąt widzów, ty, co to w ogóle za porównania są? Ale wieje ludzie, patrzcie! Kurwa, kamerę mi skliszczyło!
Czekaj.
Kurwa, piwo wlałem! Kto kurwa, kurwa? Tutaj położy piwo. Seba?
Ja tutaj mam.
Kurwa! Kurwa! Ostatni raz kurwa piwo. Ja pierdolę. No, no.
Mamy pytanko od widza. Co myśli pani Gosia o tej całej sprawie z, z wiesz, z Eską i tak dalej, te inne
No, że S K P L nas pisze, Wirtualna Polska, gazety w Toruniu.
Co, i co ona o tym myśli?
Co ty myślisz?
No, jesteśmy sławni.
Coś jeszcze dodasz?
Bardziej jak prezydent. <laughs>
Wspaniale, pani Gosiu.
No.
A gdzie Jaca?
Pracy.
Pozdrowienia z deszczowej Anglii dla mnie Gosi lecą.
Idziemy.
Karty stara, kurwa!
Okej.
Pani Gosiu, nie dałaby się pani na jakąś kawkę umówić?
A dam się.
A kiedy? Ja bardzo chętnie panią wezmę.
A może jutro?
Jutro O której?
Pani Gosia się ładnie zrobi.
Kawiarnia, jakiś pub, co pani bardziej odpowiada?
sto procent prawie?
Nie, chcesz.
Jedz!
Ten weekend jest ostatnią szansą, aby przyjechał.
Jedz te chore zęby.
Ja, ja też mam mały.
Gosiu,
Pani Gosiu, ja mam pytanie.
Ja, ja bym chciał się zapytać, ja bym chciał się zapytać, Y, jak, jak pani Gosia gryzła tego żelka, skoro pani ma jednego zęba na krzyż?
Matko, tam wam chyba pizza siedzi. A nie.
Ile najwięcej piw w ciągu dnia wypił Jaca trzeciego? zero zero
No mamy w chuj piw jeszcze. Jacek chyba trzynaście piw potrafi wypić. I więcej.
Gosia słyszy, co mówisz. Mama słyszy, co mówię. Mama, nie kradnij piwa, ale przypał.
Nie kradnę! Sprzątam!
Mama, cofnij się.
A słyszysz mnie, Daniel? Dana! Halo, Daniel! Kablarze!
Mama pyta mnie, czy ją słyszę i mnie woła. Tak, mamo, słyszę cię.
Wołam cię!
Ja nagrywam z komórki, jedziemy po buty dla Łukasza.
Słuchaj mnie!
W samochodzie.
No mówię do ciebie!
Cześć Wojtek, siemanko.
No Wojtek siemanko, a mnie nie słyszy.
Mama, co tam u ciebie? Opowiadaj.
No mówię! Przerwana. No i dobrze. O, w końcu. Ładne. Daniel, bierz te. O, wącha tam. Jezu. Większe. Przymierzaj. Przymierzaj. Kurwa nie. Dobre mają być numery większe. Skarpetką bierzesz grubą.
Gosia, szmato, gocha, ty stara pizdo, oddawaj te browary, szmacie swoje jedne, a nie udawaj, ze sprzątasz, bo ty tylko S Z
A weź się odpierdol ode mnie.
Wazelinka. Twoje dzieci mają piekło za twoje pijaństwo, zgnij w piekle szmato.
Ty szmato!
No, to
Co mnie obliżył? Daniel!
Jest zadowolony, siemano.
Daniel!
Siemano.
Nie przejmuj się tymi hejtami, nie są tego warci.
No, wiem, że nie warci, ale kurde rypią, no to trochę boli, tak?
Gocha pizda, gocha pizda, gocha pizda, gocha Gocha za trzy złote.
A ty fiut! A, dzień dobry. A wejdzie, bo ja tu mam remont zawalony.
Remont?
No, no zobaczy, jaki psycho.
No. No rzeczywiście.
No.
No ale z Sajdą to jest z innego powodu, nie? Wie pani, o co chodzi?
O co znowu?
Nie były pani z opieki społecznej?
Nie.
Nie była?
Nie, na pewno.
To był kurator, to trzeba było wyciszyć, też bym to wyciszył. Jacek, chodź tutaj, się tam nie kłóć z nią! Ona tylko tyski umie podjebać. Pościel!
Kurwa, myślałem, że to koszulki. Ja.
Patrz, obrus przysłali. Daj mamie, idź tam włóż.
To kartonie? A tu kolejne browary. A był whisky, o kurwa.
Nie mogę doczekać, ty.
A to kochana.
O, że te koszulki Menelixa! Ach! Moja mama jak się cieszy! Jaca, ubieraj tą koszulkę! Łukasz, da go, nie? Masz, ubierz ją.
Zdjęcie pierdolnie sobie.
Masz, Jacek. Jaca praca, Jaca klata! Woo! Jaca praca! <laughs> Ale pięknie się cieszę.
Thank you, Richard.
Ja tak nie weź, nie weź.
Kurwa, piona Łukasz jest bardzo dobrze, lecimy do przodu. Nikt cię nie zabierze, kurwa. Nie teraz, jak wszystko się powoli układa.
Pewno, że nie.
Jesteś takim fajnym, porządnym i przystojnym facetem. Co ty tam w ogóle robisz? Każda dziewczyna by chciała takiego mężczyznę. Buziaki trzy złote.
Chodź do mi dupu i chyba to ci wyrucha.
Krzyk. Oła!
Przepraszam, nie chciałem.
Oła! Idź, kurę.
Nie chciałem, Juniu.
Weź!
Daj buzi.
Nie!
Daj buzi.
Nie!
Daj pocałuję.
Nie!
Bo boli. Daj.
Boli, no boli.
No daj buzi.
No.
Daj.
Z boku. Nie tykaj mojego nosa.
Pokażę wam Jacka. Jacek wygląda jak Papa Smurf.
Albo Al Pacino.
Alvaro.
Al Pacino.
Co ty chcesz ode mnie?
<laughs> A to jest jak światło słabo widać.
Zobacz. Jeszcze się
Ten jeszcze mnie dotyka tymi łapami.
O, Jacek, jeszcze się skaleczył.
To dla Jacy zasłużył za taką piękną robotę, a wy o nic nie robicie jak król.
<laughs> Seba jutro, jutro Seba wam pokaże, mam nadzieję.
Jo, czekaj.
Kurwa! Mówiłem złap! Rozjebałeś myszkę. No i co? No tu jeszcze tam leży kawałek, nie? Ty najwięcej robisz, idź się napij tyskę!
Joboj.
Tyskę się napij!
Chciałam zamknij mordę.
Tyskę się napij!
Zamknij mordę.
Bo co?
Bo gówno.
No i chuj, że jest noc, ja tu pracuję.
A to jest do pracy normalnej.
To jest moja praca normalna, kurwa. Byś w moim wieku zrozumiała, dobra! Ty nigdy byś pracowała już.
No. Ty będziesz pod siebie.
Oj, tylko wojnę zaczynasz znowu.
E M C trzy Seba dostał czterysta złotych za to, że nie poszedł do pracy trzech złotych.
Ale Seba mi nic nie pomaga, to jak mu mam dać, kurwa, czterysta złotych za to, że co? Że mi nie pracuje? Damy mu kasę, no ludzie, kurde, niech się weźmie też do roboty, kurwa. Ale nie chce się dawać ruchać każdemu teraz, ty. Kurwa, wiecie o co chodzi. Albo robi pracę swoją, albo ja go zaraz do Warszawy wyślę. Dam mu dwieście złotych, jeźdź do Warszawy, tyle. Ja mu dopiero zapłacę w piątek. Poczekamy dwa dni i zarobi, i tyle.
Ogarnij się, siedzi u ciebie grzyb leśny, baobab parkowy i cwaniak Sebix. Wokoło sami alkoholicy i ukrywający się przed kuratorem Łukasz. Jesteś aż tak ślepy, czy tylko udajesz trzy złote?